Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.
Cześć, to jest audycja Mangusta, jest piątek, czyli witają się z wami i Maciek.
Weronika.
Bardzo przepraszam za mój głos, ale od jakiegoś czasu bardzo, ale to bardzo choruję na gardło.
No to ja będę nas teraz ciągnąć, starać się za dwie osoby, jak zwykle.
<laughs> Także jak zwykle mamy jakiś specjalny temat i Weroniko, może przybliżysz.
Tak. Naszym dzisiejszym specjalnym tematem są anime o przyszłości, która nie zawsze jest też jakaś taka super mroczna przyszłość.
No tak, mroczna przyszłość, zwłaszcza że przyszłość w niektórych naszych anime jest za 7 lat.
Tak.
Niektóre <laughs> nawet już miały miejsce.
No niektóre się dzieją na przykład w przyszłym roku.
Niektóre działy się 6 lat temu.
Tak, niektóre też się działy. Możecie skojarzyć te tytuły, o których już też opowiadaliśmy. No ale akurat w dzisiejszym naszym wydaniu będziemy się skupiać na mrocznej przyszłości, ale w Japonii. No.
Także Weroniko, o czym opowiesz?
Ja opowiem o anime, które wyszło w 2012 roku i się zwie Psycho-Pass, czy jest to jedno takie z nowszych.
Z nowszych. No ja mam to nieco starsze z 2006 roku, mówię oczywiście.
Tak, przypominamy, to już było 10 lat temu.
Tak, Weronika sobie dzisiaj właśnie to uświadomiła i strasznie to przeżywa.
To jest straszne. Okropnie.
A mowa oczywiście o anime Code Geass Lelouch of Rebellion.
Tararam, Luluś.
<laughs> Luluś, po japońsku Code Geass Hangyoku no Rurushu. No,
No a o co właściwie chodzi w tytule, to się dowiecie w trakcie.
tak, zaraz po openingu z tegoż anime.
No to
Danielu, który realizujesz naszą audycję, proszę o opening.
dziękujemy.
I ładna końcówka na koniec, pianinko było.
No już.
To był opening z Code Geass, Lelouch of the Rebellion, czy też Code Geass Hangyoku no Rurushu.
Luluś. No już tak nie szpanuj, no.
<laughs> Jest to anime z 2006 roku, jak już wcześniej wspomniałem.
Czy to było 10 lat temu, przypominam?
Tak, to było 10 lat temu.
<laughs> Ja sobie już tak...
Miałem lat 15, ty miałaś lat 10.
10.
I studio odpowiedzialne za to anime to studio Sunrise, które również stworzyło anime z serii Gundam, czyli ogólnie duże mechy.
Mechy.
Mechy czy mechy.
Mechy. No, to wielkie roboty,
Wielkie roboty. A za wizerunek postaci odpowiadają artystki ze studia Clamp.
o których wspominaliśmy, tak, bo wtedy Ania wtedy z nami była, a propos właśnie walentynkowego wydania Mangusty, które możecie sobie odsłuchać na naszej stronie internetowej i naszym kanale, tak.
Wspominałyśmy, w zasadzie wspominałyśmy, bo jeszcze była Anna Klarmowska. Ciepic. Na naszym YouTubie.
Mamy stronę, mamy fanpage'e.
No mamy fanpage'a.
Tak.
No i właśnie, o czym jest ten Code Geass? No to seria rozgrywa się tak naprawdę <clears throat> 7 lat po wojnie
Między Wielką Brytanią...
między Japonią a Nowym Imperium Brytyjskim, albo Świętym Imperium Brytyjskim, jak w niektórych tłumaczeniach się pojawiło.
Jakaś tam Wielka Brytania, okej.
No i Brytyjczycy roznieśli w pył Japończyków, ponieważ byli bardziej zaawansowani technologicznie, co jest dziwne!
Po prostu mieli wielkie roboty, no.
Ale to jest dziwne, dlaczego Brytyjczycy byli bardziej zaawansowani od Japończyków?
Znaczy ja w ogóle myślę, że to jest takie tło historyczne, tam nawet dalsze.
No tak, że Japonia była w XIX wieku do tyłu z technologią, ale to bardzo często.
Tak. Ale chodziło mi bardziej, że Japonia swego czasu była pod panowaniem brytyjskim.
To też.
Oni są trochę na nich cięci w sumie.
No bardziej na Amerykanów chyba.
To już nie wchodźmy w szczegóły.
Dobrze, no i dobra, Brytyjczycy wygrali tylko dlatego, bo posługiwali się wielkimi mechami zwanymi Nightmare Frame. I po tym wszystkim Japonia stała się częścią tego wielkiego imperium i od tamtej pory jest nazywana strefą 11, a mieszkańcy Japonii to 11-strefowcy.
Super nazwa.
Tak, no i jak pewnie się domyślacie, Japończykom niespecjalnie się podoba ta dyskryminacja, jakby nie patrzeć, zwłaszcza że są traktowani tam gorzej, jak ludzie.
No. Znaczy to pewnie tak trochę jak Polska pod zaborami.
No, dlatego właśnie Polacy często się utożsamiają z tym, co się tam dzieje w tym anime.
No.
Wtedy też młody Liluś Lamperouge, Luluś, dobrze, będę mówił teraz Luluś, bo to jest bardzo trudne imię.
Luluś.
Główny bohater z serii poprzysięguje zemstę na najeźdźcach. I przenosimy...
A czy tak właściwie to Luluś jest Brytyjczykiem, nie?
No tak, ale z jakichś niewyjaśnionych jeszcze wtedy przyczyn pojawił się w Japonii, ja też już wiem.
<laughs> A ja wiem.
I informuję, że te wydarzenia, ta wojna między Japonią a Nowym Imperium odbyła się w 2010 roku. Jesteśmy 6 lat po wojnie między Japonią a Imperium Brytyjskim.
Wiesz, to tak samo jak już był ten pierwszy impact w Neon Genesis Evangelion.
No właśnie. Także przyszłość pełną gębą. No ale dobra, wracamy do <clears throat> głównych, do aktualnych wydarzeń. To jest 2017 rok, jeszcze rok, jeszcze rok.
Czyli to już w przyszłym roku.
Kiedy to główny bohater przypadkiem zostaje wciągnięty w walkę między właśnie siłami Brytyjczyków a japońskimi
Rebeliantami.
rebeliantami, którzy zdołali ukraść ciężarówkę z bardzo tajemniczą zawartością.
Znaczy na początku nam powiedziano, że to jest trujący gaz.
I tak naprawdę wszyscy wierzyli, że to jest trujący gaz i rebelianci użyją tego gazu na niewinnych brytyjskich cywilach.
Ale wiecie co? To nie był trujący gaz.
Wow, i to wszystko wyjaśnia się w pierwszym odcinku, więc to nie będzie jakiś duży spoiler.
Nie.
W tymże kontenerze, w tejże ciężarówce znajdowała się tajemnicza dziewczyna o zielonych włosach.
O zielonych włosach.
Jak już ktoś musi mieć supermoce, to musi to być ktoś o kolorowych włosach.
Znaczy w ogóle w tym anime większość osób ma normalne włosy, tylko ona ma takie zielone.
No nie wiem, Luluś ma takie lekko niebieskawe.
Nie no, ale to już da się przeżyć.
Da się przeżyć. Ogólnie postacie, które nie są Japończykami, <laughs> mają kolorowe włosy.
No też tak, znaczy główny przyjaciel Lulusia, takie brązowawe, on jest Japończykiem.
No tak, ma takie brązowe. No dobrze, wracając. Podczas strzelaniny między dwoma stronami, czyli Japończykami a Brytyjczykami, okazuje się, że towarem jest właśnie ów dziewczyna. Luluś próbuje ją uratować, a w zamian dziewczyna, która dostaje kulkę w łeb, obdarza go mocą o nazwie Geass.
No, od tego Code Geass.
Właśnie, tytułowy Geass. Od tej pory bohater może wymusić na innych bezwzględne posłuszeństwo. Nieważne, co sobie zażyczy, oni muszą to wykonać, ale musi być spełniony jeden warunek, musi im patrzeć prosto w oczy. I może tylko, no nie musi im patrzeć tylko prosto w oczy.
A chyba jeszcze tylko i wyłącznie może to zrobić raz. Danej osobie.
Chciałem tego uniknąć. No, za duży spoiler.
O. Nie, nieprawda.
<laughs> No, ale Luluś, jak gdy odkrywa tą moc, postanawia pomóc rebeliantom. Oczywiście przy okazji zemścić się na wydarzeniach z jego mrocznej przeszłości.
O której już wam nie powiemy, już nie walnę takiego spoilera.
Nie, nie, nie. Niby Luluś pomaga rebeliantom i żeby Japonia stała się ponownie Japonią, a nie strefą 11. Jednak cały czas kieruje się osobistymi pobudkami, żeby właśnie dorwać pewną osobę odpowiedzialną, zemsta, odpowiedzialną za jego
Zemsta! Przeszłość.
nieszczęśliwe dzieciństwo. Ogólnie sama kreska, same postacie bardzo mi się podobały. Pomijam fakt, że wszyscy są tam niesamowicie szczupli, niesamowicie wysocy.
I wysocy.
I oczywiście wielkie oczy i to bez względu, czy to jest mężczyzna, czy kobieta.
Tak. A czy to już jeszcze jest 2007 rok? To już tam, to już było w typowej kresce takie duże oczy, wiesz?
No niby tak, ale ten szczupły wizerunek postaci.
To są klampy.
No tak. Ogólnie bardzo, bardzo dobrze backgroundy są zrobione. To mi się bardzo podoba.
To prawda.
Muzyka też jeszcze, jak na tamty czas, dobrze się wpisywała.
Nie, ogólnie nieźle to wygląda. Znaczy wiadomo, 2007 rok to już jest lepsza animacja, ale nie powiem, wygląda spoko.
A, zapomniałem wspomnieć. Muzycy, którzy są odpowiedzialni za opening, grupa Flow jest również odpowiedzialna za opening no Naruto Shippuden, do pierwszego openingu.
A, ten fajny.
Tak, ten fajny, ten najlepszy. Ale tak wracałem już do Code Geass, seria się doczekała też kilku kontynuacji, spin-offu, nawet manga powstała na podstawie tego anime. Ogólnie jeśli lubicie właśnie takie tajemniczą przeszłość, walka z
Takie wielkie rozgrywki między dwoma...
imperiami, jeśli chcecie obalić kogoś z tronu i lubicie mechy, bo tych mechów się pojawia tam trochę, jest dużo nawiązań do kultury brytyjskiej tym razem, a nie japońskiej, pojawiają się takie, nawet nie brytyjskiej, czasami się nawet pojawiają z mitologii nordyckiej.
No tak.
Pojawiło się tam parę rzeczy, pojawia się m.in. Lancelot. Kim jest Lancelot, to musicie się przekonać sami.
Obejrzyjcie.
Obejrzyjcie.
No dwa sezony są do obejrzenia, ale to obowiązkowo, dlatego że
Zwłaszcza, że zakończenie robi się z mózgu.
pierwszego sezonu... Tak.
No znaczy, mówię obowiązkowo dlatego, że to jest jedna spójna historia, mimo że jest rozłożona na dwa sezony.
Jeśli kiedykolwiek będziemy robić top 5 z bardzo dziwnymi zakończeniami, to wtedy się dowiecie. <laughs> Jeśli nie lubicie oglądać, a chcecie wiedzieć.
Tak. Ojejku, to straszne. To będzie okropny top 5, ale no.
No dobrze, ja chyba na tyle.
No to chyba wszystko. Znaczy, ja bym jeszcze do siebie tak dodała, że w sumie główny bohater jest bardzo ciekawą postacią. Znaczy, on jest trochę arogancki, trochę taki wywyższa się.
Jestem taki inteligentny i...
Tak, ale z drugiej strony fajnie się pogląda jego poczynania, dlatego że on kontra reszta świata. To jest...
Tak, to nie jest tak, że on jako przywódca rebelianci nawet nie wiedzą, kim on jest. Podaje się po prostu za człowieka o imieniu Zero.
Zero.
Zero. Taki bardzo japoński, taki bardzo japoński styl.
No, to w ogóle tak wygląda też, jak to...
No i nosi maskę.
Nosi maskę, o to mi chodziło, że tak wygląda, ale to ja gorąco polecam, mi się bardzo podobało.
No. Również polecam, mimo że słyszałem już takie głosy, że to nie jest fajne anime.
Ale to przekonacie się sami, jak zawsze.
Dokładnie.
No to co, drugi opening.
To kolejny opening.
No to i wracamy. To jest audycja Mangusta, czyli audycja o waszych i naszych gustach w świecie anime i mangi. A tu Weronika.
Pierwszy raz o tym dzisiaj powiedzieliśmy.
No tak, zapomnieliśmy na początku. Znaczy, ja nie zapomniałam, ja to teraz powiedziałam.
Jak? No dobrze, no dobrze. Ja dałem ciała, ja nie powiedziałem, ja ci nie powiedziałem, żebyś powiedziała. Daniel nam nie powiedział, żebyśmy powiedzieli.
Nikt nic nie powiedział, więc mówię teraz. Żebyście wiedzieli. No a to był pierwszy opening z pierwszego sezonu anime, które się zwie Psycho-Pass. Anime jest z 2012 roku, czyli to jest 4 lata temu.
Co nie zmienia faktu, że to i tak dawno.
Tak. Znaczy ja pamiętam, ja to oglądałam, jak to wychodziło, więc dla mnie to jest dawno. No i pierwsza seria ma 22 odcinki, drugi sezon ma 11 odcinków, a dodatkowo wyszedł jeszcze film kinowy i manga na podstawie anime.
Mam tylko nadzieję, że ten film kinowy wcale nie był aktorski.
Nie, nie był aktorski, był animowany.
Jest.
Głównym bohaterem był jeden z bohaterów, o których zaraz opowiem. <laughs> Tak, żeby nie zdradzać. Ale o czym jest w ogóle Psycho-Pass, żeby tak w ogóle was wprowadzić, to jest głównie taka dystopijna, dysutopijna wizja przyszłości, w której wszechobecny system decyduje o każdym aspekcie ludzkiego życia. Takie kryminalne science fiction z filozoficznymi wstawkami. Brzmi poważnie, ale nie jest.
Brzmi trochę jak Ghost in the Shell.
Brzmi trochę jak taki Orwell science fiction.
Tak, no dokładnie.
No, akcja osadzona została w futurystycznej Japonii w XXI wieku, więc to jest już taka przyszłość, przyszłość.
Jeszcze jeden wiek.
Jeszcze jeden, jeszcze dwa, nie, jeden.
Jeden, bo jest XXI.
Jeden, nie umiem liczyć. No i tak w tej futurystycznej Japonii kluczowe zagadnienie dla każdego obywatela to jest jego ocena stanu psychicznego, czyli tak zwany tytułowy Psycho-Pass.
I podlega on pomiarom właściwie w każdej chwili, dlatego że na terenie całego kraju zostały rozmieszczone specjalne skanery. No i oceną zebranych danych zajmuje się system Sybilli, Sybilla System, którego tajniki działania są nieznane zwykłym obywatelom.
Brzmi trochę jak oprogramowanie do komórek.
No, trochę jak taki wielki brat, który ciągle patrzy na ciebie, co robisz i czy się dobrze zachowujesz.
No.
Jego wyroki są nieodwołalne, decyduje o możliwych ścieżkach kariery, cenzurze w sieci, stanowi prawo karne i cywilne, a w skrajnych przypadkach może doprowadzić do dożywotniego odizolowania osób nieprzystosowanych do społeczeństwa, do śmierci i egzekucji natychmiastowej.
A w najgorszym wypadku nie ma czegoś takiego jak wytłumaczenie. Po prostu dobra, twój Psycho-Pass wynosi tam...
Nie. Idziesz ulicą, ktoś cię zeskanuje.
Tak. O, dobra, 120. Puch.
Przychodzi facet
No i <laughs> cię kropnie.
i cię kropnie.
Bardzo fajną bronią. Ja nawet nie miałbym nic przeciwko, gdyby ktoś mnie strzelił taką fajną bronią.
Tak, bronie wyglądają dobrze. No i tak, no, właściwie historia zaczyna się w takim świecie, kiedy właśnie główna bohaterka, której Skorżepo bardzo nie lubi i w sumie faktycznie jest irytująca.
Ty, Dobrowolska, nie po nazwisku.
Skorży.
<laughs> No, nie, no bez przesady, no ale Weronika ma rację, nie lubię tej postaci, nie lubię takich mamejowatych postaci, które po prostu, które się zastanawiają, czy ona na pewno dobrze wybrała, czy ona na pewno pasuje do tej ekipy, do której się tam dostała.
Maciuś. Ale właściwie sama ją wybrała. Dlatego, że główna bohaterka Akane jest zupełnie niedoświadczona, ale uzyskała perfekcyjne wyniki w akademii, więc mogła sobie wziąć taką pracę, jaką tylko sobie wymarzyła. No a na złość nam zaciągnęła się do specjalnej jednostki policyjnej, która właśnie zajmuje się wyłapywaniem tych nieodpowiednich obywateli, prawda?
<laughs> A mogła pójść do Ministerstwa Technologii.
Mogła pójść do jakiejś pracy w biurze. Jak to zwykle bywa w kryminałach, już pierwszego dnia na służbie Akane rusza w teren i musi się zmierzyć z brutalną rzeczywistością, jak naprawdę wygląda praca inspektora. No i co więcej, w tym samym czasie w mieście pojawia się prawdziwy geniusz zbrodni, marzący o obaleniu właśnie systemu Sybilli i nie cofnie się przed niczym, żeby osiągnąć ten swój cel.
<laughs>
Ale Akane nie jest sama w tych zmaganiach z przestępcami, dlatego że ma przydzielonego partnera i on się zwie Kougami. Ma też status tak zwanego potencjalnego przestępcy. O co w tym chodzi? Kougami jest egzekutorem i działa właśnie pod nadzorem inspektora i pomaga im łapać zbrodniarzy, ale
Złoi, jak to w Deadpoolu ładnie było powiedziane.
złoli, tak.
<laughs>
Łapie złoli, ale jako że sam ma podwyższonego permanentnie tego psychopasa, on mu nigdy nie spadnie niżej niż tam jakaś norma. Tak jak inni egzekutorzy, jest odcięty od normalnego świata i może wychodzić tylko pod nadzorem inspektora. No i
No nie, cały czas jest, jakby nie patrzeć, więźniem tego całego biura właśnie, ministerstwa chciałem powiedzieć.
biura, tak. Ale za to ma fajną broń.
Ma fajną broń, bo pistolety tam są naprawdę świetne, które potrafią zmienić swój nabój na taki, który akurat jest potrzebny.
Tak, broń się nazywa Dominator I ma opcję paralizującą i opcję taką, która robi ci egzekucję.
<laughs> Ale tak w bardzo efektywny sposób.
Tak, trochę pęczniejesz, trochę wybuchasz.
Chcesz na szybko zrobić masę? To nie to.
To nie to. No i tak więc Kogami i Akane razem poszukują tego widmowego antagonisty, który się... Już dowiadujemy się w pierwszym odcinku, że on się nazywa Makishima. A Kogami ma na jego punkcie prawdziwą obsesję, jednak egzekutor nie jest w ogóle w stanie udowodnić, że taka osoba jak Makishima w ogóle istnieje. Oczywiście z czasem się okazuje, że ten wielki zły po prostu działa poza nadzorem Sybilli, co jest w sumie praktycznie niemożliwe w realiach tego. Potem...
Ale jednak dał radę.
Tak, a potem się okazuje, dlaczego dał. No i też jest niczego sobie głównym przeciwnikiem, jednak czy to ten tajemniczy złoczyńca jest głównym zagrożeniem, czy tak naprawdę system Sibilla i jego mroczny sekret, no to musicie się dowiedzieć sami, jak to obejrzycie.
Ogólnie taka permanentna kontrola ze strony komputera nigdy nie jest dobrym pomysłem.
Jak się okazuje.
No właśnie, widzieliśmy to nieraz w Matrixie, w Ghost in the Shell i w kilku innych produkcjach.
I w Orwellu, bo pisali książki, nie?
No właśnie. No właśnie. Ogólnie bardzo główny męski bohater jest spoko, ale
Jest spoko. Główny zły też jest spoko.
daj mi dokończyć. Bardzo mi przypomina Spike'a, historię Spike'a nieco z Cowboy Bebop, no bo dobra.
O którym też mówiliśmy.
Tak, nawet fryzurą trochę przypominałem, wysoki drybla z rozpiętą koszulą i marynarką, dobrze ubrany, poszukuje jakiegoś tajemniczego złoja, z którym ma jakąś tajemniczą przeszłość.
Dobrze ubrany. Da, da, da.
No i posługuje się bronią, a poza tym jesteś mistrzem sztuk walki.
Wszystko.
Tak, tylko że nie dzieje się w kosmosie, tylko cały czas na Ziemi, tylko że i też jest science fiction.
I też jest science fiction. No więc
Całkiem możliwe, że autor anime właśnie się inspirował Cowboyem Bebop.
dobrze się to ogląda, ale ogólnie to jakiegoś szału też jakiegoś super nie ma.
Szczerze powiedziawszy, średnio mi się podobało. Już widziałem nieraz kilka takich historii, więc...
Ale ma ładne openingi, ładnie zanimowane.
Ma ładny opening.
Tak, mi się bardzo podobają.
Tak, jest bardzo ładnie, jest bardzo fajnie zanimowany, właśnie taki w stylu lat 2010, ta nowsza era.
Ma bardzo ciekawą kreskę. Dobra.
My musimy kończyć. To była audycja Mangusta. Oczywiście słyszymy się w przyszłym tygodniu, kiedy będzie top 5, bo będzie Dzień Kobiet.
Jak zawsze. A to jest specjalny top 5. No to wiecie. <laughs> Feministyczny kącik Weroniki.
Odsyłamy... Tak, i mam nadzieję, że Anna przyjdzie.
Ja też mam nadzieję.
<laughs> Odsyłam oczywiście do naszego Facebooka, na nasze konto na YouTube, gdzie się pojawiają nasze audycje, oczywiście i do portalu Zielonej, gdzie również będą skróty z naszej audycji.
I do portalu Zielonej.
Żegnają się z wami Maciek, audycja realizował Daniel Niemiec.
Weronika.
Słyszymy się w przyszłym tygodniu.
Jeśli wiesz, jaka jest różnica między mangą a anime oraz że filery są zmorą każdego otaku, to ta audycja jest właśnie dla Ciebie. W każdy piątek Akademickie Radio Index przejmowane jest przez zapalonych miłośników mangi i anime. Audycja Mangusta poświęcona jest waszym ulubionym tytułom z krainy kwitnącej wiśni. Znajdziecie tu krwawe polowania na potwory, walki potężnych wojowników oraz miłosne problemy nastolatków. Audycja Mangusta. W każdy piątek o 16:30.